W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Mieszkańcy osiedla Piastowskiego nie chcą strefy płatnego parkowania. Tak wynika z przeprowadzonego głosowania. Ich decyzja chwilowo zamyka sprawę, ale jak przekazuje Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych, problem parkowania dotyczy również innych osiedli. Policjanci z Poznania zatrzymali na Wildzie 33-latka i 19-latkę, którzy ukrywali się przed organami ścigania. Przy poszukiwanych znaleziono narkotyki. Teraz czeka ich przymusowa rozłąka. Oboje spędzą kilka lat za kratkami. Na tarasie kina Muza odbędzie się cykl seansów Silent Cinema. Mimo głośnych kinowych dźwięków dookoła będzie cisza. Widzowie zasiądą przed ekranem w bezprzewodowych słuchawkach. Pierwszy seans 5 lipca. Rozpoczyna się remont ulicy Engestroma na Ogrodach. Drogowcy sfrezują starą nawierzchnię jezdni i położą w jej miejsce nowe warstwy asfaltu. Po remoncie ulica będzie jednokierunkowa.